To tyle na dzisiaj Sorry. Minęły kolejne 2 tygodnie, a więc czas na garść nowości w ofercie militaria.pl. Wiosna w pełni, a więc czas na wiosenną odzież. Zaczynamy od kurtki Anemos Windbreaker z firmy Pentagon. Anemos to uszyta w 100% z poliestru lekka i funkcjonalna kurtka. Materiał, z którego uszyta jest ta kurtka, świetnie zabezpiecza przed wiatrem, a więc sprawdzi się ona w formie warstwy zewnętrznej ubrania. Kurtka została uszyta w taki sposób, że po złożeniu zmieści się nawet w niewielkim plecaku czy torbie. Kurtka wyposażona jest w kaptur, zapinana jest na zamek firmy YKK oraz posiada 5 wbudowanych kieszeni. Kurtka dostępna jest w kilku wariantach kolorystycznych. Kolejna nowość od Pentagona to spodnie Renegade Origin. Spodnie Renegade to spodnie taktyczne i outdoorowe, lecz również sprawdzą się na co dzień do noszenia na przykład w mieście. Zostały uszyte z wytrzymałego materiału będącego mieszanką bawełny i nylonu. Co ciekawe, na przednich szlufkach umieszczono dodatkowe pętle umożliwiające podczepienie np. karabinczyka bądź innych akcesoriów. Spodnie zostały wyposażone aż w 7 kieszeni. Szerokość nogawek można regulować za pomocą wszytych gumowych ściągaczy. Rozporek zapinany jest zamkiem błyskawicznym japońskiej marki YKK. Spodnie Renegade Origin można kupić oczywiście w różnych wariantach kolorystycznych. Pozostajemy przy produktach firmy Pentagon, oto buty Pentagon Scorpion V2. Są to wykonane z połączenia wytrzymałej skóry licowej oraz lekkiej nylonowej siatki buty taktyczne. Podczas długotrwałego noszenia w terenie właśnie zastosowanie siatki oraz otwory wentylacyjne zapewniają cyrkulację powietrza. Wkładkę buta wykonano z miękkiej, oddychającej pianki. Podeszwa EVA z uniwersalnym bieżnikiem zapewnia przyczepność na różnego rodzaju powierzchniach. Wodoodporność tym butom zapewnia membrana Hydrogard chroniąca stopy przed przemoczeniem. Te buty taktyczne przeznaczone są zarówno dla służb, jak i dla użytkownika cywilnego, np. do użytku codziennego, podczas wypraw turystycznych czy biwaków. Kolejna nowość to kamizelka kuloodporna HPE Ballistic Vest Cyvil. Ta kamizelka kuloodporna chroni przed pociskami pistoletowymi w kalibrze 9 mm FMJRM. Zapewnia również ochronę na poziomie V50 przed odłamkami o prędkości 550-600 metrów na sekundę. Wkłady balistyczne w tej kamizelce wykonano z kompozytu polietylen aramid. Zapewniają one ochronę balistyczną klatki piersiowej, brzucha, pleców, boków oraz nerek. Dopasowanie kamizelki zapewnia regulacja za pomocą taśm velcro, regulacja obejmuje barki oraz pas. A teraz coś dla miłośników ASG, karabinek Lancer Tactical M4 LT-12. Jest to elektryczna replika karabinka szturmowego Lancer Tactical LT-12. Elementy karabinka, takie jak chwyt pistoletowy czy prowadnicę, wykonano z wytrzymałego i odpornego nylonu.
Natomiast lufę, piny, spust wykonano z metalu. Karabinek został wyposażony w aż 4 szyny RIS-22. Dzięki temu można na nim zamontować dodatkowe akcesoria, takie jak celowniki laserowe czy oświetlenie taktyczne. Szyna grzbietowa jest długa i została przeznaczona do zamontowania celownika optycznego. W komplecie z karabinkiem znajdują się mechaniczne przyrządy typu flip-up. Magazynek karabinka mieści aż 300 kulek, które są wystrzeliwane z prędkością początkową 330 FPS-ów. A teraz coś na biwak. Oto hamak z moskitierą Ważka V2 z firmy TigerWood. Jest to lekki hamak turystyczny o wymiarach 300 na 150 cm. Wykonany jest z ortalionowej tkaniny typu ripstop. Dzięki temu ma bardzo wysoką wytrzymałość, niewielką wagę i jest odporny na wilgoć. Hamak został zintegrowany z moskitierą, która zapewnia odpowiednią ochronę przed różnego rodzaju insektami. Ważka wytrzymuje obciążenie aż do 275 kg. Po spakowaniu hamak jest niewielki i zmieści się praktycznie w każdym plecaku. No i na koniec 26-calowa pałka teleskopowa z firmy Blackfire. Pałka została wykonana z hartowanej stali o zwiększonej odporności na uszkodzenia mechaniczne. Do rozłożenia pałki wystarczy jeden energiczny ruch ręką. Rękojeść została wykonana z fakturowanej gumy zapewniającej pewny i mocny chwyt. Długość pałki pozwala nią operować zarówno w przestrzeni otwartej, jak i w pomieszczeniach. To tyle na dziś, a mi jak zwykle na koniec nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Was do odwiedzania naszych mediów społecznościowych. Zaglądajcie na nasz Facebook, YouTube, Instagram i Twitter. Do zobaczenia!